Cześć kochani, witam Was. Robimy taki mały poradnik, powiedzmy, o oddziałach. Taka była prośba kogoś z Was, żeby zrobić taki filmik. No i omówimy sobie tutaj może oddziały, najważniejsze ich poziomy, jak to wygląda, jakie są rodzaje. Nie wiem, to będzie może taki mini poradnik, nie wiem, czy skorzystacie. Mam nadzieję, że coś Wam to wyjaśni. Ja też nie jestem żadnym tam ekspertem w tych sprawach, także jeśli się mylę, to poprawcie w komentarzach. No i tyle, przejdźmy do oddziałów. Generalnie wiadomo, tak, mamy oddziały od jednej gwiazdki do czterech. Im więcej gwiazdek, tym lepszy, wiadomo. Podstawowo dzielą się na takie oddziały, które dają największy bonus do ataku i do obrony. Tak, może na przykładzie czerwonych u mnie, ja mam sporo zostawionych tych oddziałów. Zobaczmy sobie jednogwiazdkowe oddziały. No nie zjadajmy. To są barbarzyńscy mnisi. Oni dają największy bonus do obrony, coś tam dają do życia i trochę do ataku. Ten oddział barbarzyńscy wojownicy znowu daje <clears throat> dużo więcej do ataku, trochę do obrony, trochę do życia. No i jeszcze taki oddział ostatnio trafiłem, wieśniaków, którzy nie dają nic. Także spoko. To samo z dwugwiazdkowymi, tak? Ci czarodzieje dają bonus do ataku. Minotaury, nie, to barbarzyńcy, to jeszcze nie minotaury, dają większy bonus do obrony. Natomiast z trzygwiazdkowymi jest tak, że jeden oddział jest, czyli te minotaury, to jest oddział bardziej defensywny, tak, daje więcej do obrony. Daje też premię do życia i do regeneracji życia, tak? Czyli jeżeli mamy jakieś przedmioty, jak flaszki uzdrawiające, to po prostu lepiej się uzdrawiają nasi bohaterowie. Magowie bitewni to jest taki oddział zbalansowany, tak? Daje podobne, a w zasadzie takie same boosty do ataku, do obrony, do regeneracji życia troszkę.
No i do krytyka daje. Krytyczne, czyli zadające dwa razy więcej obrażeń. Daje bonus, natomiast ten oddział rozszarpywacze daje bonus do ataku, do krytyka, do ogólnego życia i trochę do obrony. Czterogwiazdkowe już są tylko dwa oddziały. Jeden, tak jak te Minotaury, daje przede wszystkim bonus do obrony i bonus do krytycznego uderzenia. Trochę daje jeszcze zdrowia. I oddziały, które najbardziej wszyscy cenią, to jest oddział, który przyspiesza nabijanie many u naszych bohaterów. Tak? Daje bonus do ataku, trochę do obrony, przyspiesza regenerację zdrowia za pomocą przedmiotów, ale przede wszystkim przyspiesza regenerację many. I to jest kluczowe, gdyż pozwala naszym bohaterom szybciej naładować, powiedzmy to, naładować swoje umiejętności. Możemy zaatakować umiejętnością specjalną, czy wyleczyć. Tak, to jest klucz jakby do tej gry. Jeżeli traficie czterogwiazdkowy oddział w losowaniu, czy no w losowaniu praktycznie tylko, bo on nie przychodzi nigdy jako nagroda, to zaprzestańcie już ulepszania oddziałów trzygwiazdkowych, bo tak naprawdę ten oddział poziom pierwszy czterech gwiazdek i tak już jest praktycznie lepszy niż ten ulepszony wasz trzygwiazdkowy oddział. Także dajcie sobie spokój, jeżeli tylko wam się uda zdobyć czterogwiazdkowy oddział, róbcie już tylko czterogwiazdkowy. Naprawdę nie opłaca się tam pakować surowców. No to chyba tyle tytułem wstępu takiego ogólnej charakterystyki. Co? No? Żeby nabić bohaterowi tą manę, potrzebujemy na polu bitwy wypuścić ileś tam tych klocków złożonych, żeby napełnił się w pełni. I wygląda to tak, że ci bohaterowie bardzo szybcy potrzebują 7 klocków, żeby naładować swoją umiejętność. Szybcy 8 klocków, średni 10, wolni 12 i bardzo wolni 14. Tak, bardzo szybki to na przykład Grazul. Ona potrzebuje 7 klocków, żeby się załadować.
Szybki, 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 szybki to Bakan na przykład. To jest szybki, on potrzebuje 8 klocków, czyli tak naprawdę to są bohaterowie, którzy potrzebują trzech złożonych trójek, tak? 3 ruchy trzeba wykonać, żeby ich odpalić. Średni, nie wiem, Kirill chyba jest średni, tak, on jest średni, on potrzebuje 10, czyli praktycznie rzecz biorąc 4 ruchy. Wolny Vivica, wolny, potrzebuje 12, czyli też 4. No i bardzo wolny Justice jest chyba. Nie, Justice jest wolny. Bardzo wolny, kto tu jest bardzo wolny? Horga, wolny. A Quintus? No nie wiem, może nie mam bohatera bardzo wolnego. Szczerze to nie wiem, czy takiego widziałem. W każdym razie bardzo wolno mana, potrzebuje 14 klocków. To są takie ilości, które trafiają w przeciwnika, ponieważ są też, jeżeli mamy wolne miejsce na planszy, gdzie możemy puszczać klocki obok przeciwników, wtedy ta ilość maleje o połowę klocków, tak? Czyli bardzo szybki będzie potrzebował 3,5, czyli tak naprawdę 4, szybki 4, średni 5, wolny 6 i bardzo wolny 7 klocków złożonych, tak? Czyli dwa razy mniej ruchów, gdy te klocki nie trafiają w przeciwników. I najważniejsze co do oddziałów wracając, jakby składając to wszystko razem, ulepszając te oddziały, te zwiększające manę, są takie kluczowe, powiedzmy dwa, a nawet cztery miejsca, gdzie po prostu należy ten oddział <laughs> jak najszybciej doprowadzić do takiego poziomu. Tak naprawdę potrzebujemy doprowadzić ten oddział do poziomu 23 jak najszybciej, ponieważ to jest najbardziej kluczowe. Pierwszym takim kluczowym poziomem to jest poziom 11, gdzie ten bonus many już jest na tyle duży, to jest chyba 9% i to wystarcza do tego, żeby bardzo szybcy bohaterowie ładowali się sześcioma, a nie siedmioma klockami. Czyli już wystarczą tylko dwa ruchy i jest naładowany. Tak? I potem najważniejszy ten poziom 23. Tam bonus wynosi chyba 13%.
I wtedy bohaterowie o średniej manie ładują się na 9 klocków. Także jest to jeden ruch mniej, tak? Trzy ruchy. I tak naprawdę zaczynają dorównywać bohaterom z szybką maną, którzy potrzebują tych klocków 8, czyli tak naprawdę też trzech złożeń, żeby to wszystko odpaliło. To po 23 poziomie tak samo bohater średni tak naprawdę staje się bohaterem szybkim. I dwa takie mniejsze poziomy to poziom 17, o tutaj mam akurat 17. Wtedy wolny bohater ładuje się po 11 klockach, co nie jest jakąś super różnicą z 12, ponieważ nadal to jest praktycznie 4 ruchy, tak? I na poziomie 29 szybcy bohaterowie schodzą z 8 klocków do 7, ale to jest tak samo, no nie wiem, jak się uda najwyżej złożyć 4 i 3, no to dwa ruchy, a tak naprawdę realnie patrząc są to 3 ruchy. Także to nie jest taki wielki, wielki skok. No i nie wiem, to co do tych oddziałów to chyba tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam w komentarzach. Natomiast są jeszcze te oddziały, których uważa się za powiedzmy gorsze, tak? Te dające premię do krytyka i do defensywy. No, czy są gorsze? No najlepiej, jeżeli macie taki oddział i możecie go sobie ulepszać, to też warto go sobie ulepszyć do poziomu 23 lub na przykład 27. Myślę, że maksymalnie dają wtedy, bo tam są wtedy ostatnie ich bonusy do defensywy, 23% i 25% odpowiednio, i to już jest maks 25%. Tylko no, ile to potrzeba na to mięsa i innych oddziałów, to możecie sobie tylko wyobrazić. Tak. Te oddziały, poza tym, że dają ten bonus do krytycznego uderzenia, ten bonus życia ich przekłada się generalnie na życie tych wzywanych minionów. Czyli na przykład jak macie Delailę, albo ja mam tutaj Damę Kier, która wzywa tego karcianego pomocnika, to jak damy jej oddział z tym krytykiem, to ten bonus przełoży się też na niego.
Tak, będzie mocniejszy. Nie wiem, innych nie wiem, czy mam. Tak samo, a ten z siatki talentów tego pomocnika. Gdzie on jest? Tutaj. Kolczasty pomocnik. On też będzie wtedy mocniejszy. Także w sumie te oddziały nadają się tak naprawdę, żeby dać je tankowi, czyli temu bohaterowi na środku drużynie, lub właśnie tym, którzy przyzywają jakieś miniony. I w sumie takie jest zastosowanie dla nich, jeżeli nie macie tych oddziałów z maną. Jak macie z maną, ciśnijcie w oddziały z maną. Ja, jak widzicie, jeszcze nie ulepszyłem do 23 żadnego oddziału, ale mam na przykład kilka podciągniętych. Może to był błąd, ale co tam, zdążymy, nie? Także no, to by było chyba tyle, dość wyczerpująco, może trochę przynudzałem tutaj. Mam nadzieję, że nie usnęliście. Jakiś bonusik losujemy. <laughs> O, to a propos oddziałów, zalosujemy sobie oddziałów. Chcemy tych, tego jeszcze nie mam, tego potrzebuję. Zalosujemy sobie oddział. Prosił też ktoś w komentarzach o poradnik dotyczący skrzynek kolorowych. Nagram też taki filmik, jak taka skrzynka mi się włączy. Trochę już się rozglądałem za materiałami do tego, żeby jakiejś lipy nie odwalić, więc no widzicie, same trzy gwiazdkowe, dzisiaj nie ma szczęścia. Tokeny trzymamy na wydarzenia. Valhalli na razie nie losuję. Chcę zrobić tak, że uzbieram monet z całej Valhalli i wtedy zalosuję raz, a porządnie. Może coś wtedy wpadnie. Zobaczymy. O, coś się gra zwiesiła chyba. O. Na razie idę sobie spokojnie. Tu zrobiłem już wszystko. Także to potrwa, potrwa, bo to oni trzy poziomy chyba co miesiąc dają. Także to potrwa. No nic, trzy oddziały wylosowane, nic nie weszło. No i co? No jeżeli macie jakieś pytania, to poproszę w komentarzach. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie subka, jeśli Wam się podobają moje filmy. Fajnie, że jest zainteresowanie i chętnie będę nagrywał następne filmy, tylko no, z czasem różnie stoję. Dużo, dużo <laughs> go nie mam, a nie chcę jakichś materiałów też przesyłać takich po łebkach, powiedzmy. Także dzięki za obejrzenie jeszcze raz i do zobaczenia. No, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.